Cześć, Aniu.
Cześć, Kasiu.
Dlaczego zdecydowałaś się na pilates?
Ja w ogóle lubię sport, ale dużo biegam i poczułam w pewnym momencie, że tak jestem mocno pospinana i stwierdziłam, że pilates będzie taką formą relaksu.
A jakie miałaś wyobrażenie o pilatesie, zanim przyszłaś na pierwsze zajęcia?
Ja myślałam, że to tak będzie bardzo prosto i ja mam dużo energii i mówię tak, kurczę, będę się nudzić i godziny nie wytrzymam, a się <laughs> okazało, że ten pilates nie jest taki, nie jest taki łatwy i tak naprawdę raz, że wymaga skupienia, a poza tym wcale te ćwiczenia nie są proste, także byłam mocno zaskoczona, takie zderzenie zupełnie inne z rzeczywistością.
A pamiętasz swoje pierwsze odczucia po pierwszych zajęciach?
I też no, chwilę, parę, parę godzin później bardzo czułam wszystkie mięśnie, ale to było takie pozytywne, bo wiedziałam, że ten pilates zadziałał.
Mm, a widzisz jakieś zmiany w swoim ciele?
Tak, na pewno, na pewno inaczej wygląda całe ciało, uważam. Inaczej wyglądają nogi, brzuch. Widać, że ten pilates pracuje na mięśniach głębokich, bo ja to czuję tak wewnątrz, czasem po treningu.